Dlaczego warto? Tutaj technika doktora Yamamoto jest techniką dosyć prostą. Rzeczywiście można się jej nauczyć w przeciągu weekendu i będzie to dostęp do całej techniki. No, ewentualne braki można potem doczytać w literaturze, która też jest dostępna, głównie w języku angielskim. Akupunktura czaszki doktora Yamamoto ma też taką zaletę, że możecie bez problemu łączyć ją z innymi technikami, ponieważ zabiegi są wykonywane na czaszce. W trakcie nakłucia możecie spokojnie pracować manualnie, więc jest to tutaj duża wygoda. Możecie przeprowadzać różnego rodzaju masaże. Możecie także wykonać taki zabieg już po właściwym zabiegu akupunktury czy po właściwej terapii i wypuścić pacjenta z igłami do domu, o ile tylko nie boi się on tych igieł samodzielnie wyciągnąć.